Nazywam się Kuba Jankowski i witam w kolejnym odcinku programu nokautTV, w którym udowadniam, że zakupy w internecie są tańsze niż w tradycyjnych sklepach, a nasi uczestnicy rywalizują i robią szalone rzeczy, aby zdobyć cenne nagrody. A nokautowanym produktem w tym odcinku będą głośniki firmy Logitech model Z313. Serdecznie zapraszam. Nokaut TV. Cenowe uderzenie. Pierwsza konkurencja w naszym programie składa się z dwóch rund. Pojedynek na wiedzę i nokautowanie cen. Mamy jak zwykle troje uczestników. Przedstawcie się, proszę.
Gosia.
Marcin.
Milena.
Gosia, Marcin i Milena. Zadam Wam pytania dotyczące dzisiejszej nagrody, dzisiaj nokautowanego produktu, czyli głośników firmy Logitech. A jeśli Ty i na przykład któraś z Twoich koleżanek tutaj będących odpowiedzą najlepiej i na najwięcej pytań, przechodzą do drugiej rundy, czyli nokautowania cen. Zgłaszacie się poprzez naciśnięcie brzęczka, poproszę. Tak jest. I myślę, że możemy rozpocząć. Wymień trzy produkty produkowane przez firmę Logitech. Byłeś pierwszy.
Głośniki, słuchawki,
Raz, dwa,
klawiatury.
trzy. Bardzo dobrze, brawo! Oklaski. Jeden punkt. Kolejne pytanie. Fala nawet poleciała.
Fala poleciała.
Ale tam nie doleciała do wody.
Teraz napinka.
Kolejne pytanie. Kiedy powstała firma Logitech? Możecie pomylić się o 10 lat. Jaki szybki, proszę bardzo. No.
1987.
Zmieściły się w granicy błędu. Gratuluję. 1981. Co mierzymy w decybelach? Byłaś pierwsza.
W decybelach mierzymy głośność dźwięku.
Poziom natężenia dźwięku, ale głośność też to zaliczam. Dobrze, brawo! Na czym polega system dźwięku surround?
Jest to dźwięk przestrzenny?
Tak, otacza człowieka. Bardzo dobrze, gratuluję. Gratuluję, gratuluję wam. Tobie dziękuję, nagroda pocieszenia. Dziękuję za udział. A razem z wami?
Dziękuję za rywalizację. Dziękuję.
A razem z wami przechodzimy do kolejnej rundy, czyli nokautowania cen. Nokaut TV. Cenowe uderzenie. Druga runda pierwszej konkurencji, czyli nokautowanie cen. W rękach naszych zawodników spoczywają już tabliczki i kreda, na których to napiszą najniższą możliwą cenę tych oto głośników według porównywarki cen nokautpl, którą sprawdzę poprzez aplikację mobilną na iPhone'a. Słuchajcie, do dzieła, proszę bardzo. To są głośniki, możecie je obejrzeć, zobaczyć, jak wyglądają, jakie mają funkcje.
Wyniucham, wyniucham.
Możesz... Jak się niucha?
Bardzo spoko. Dobra.
Na ile Tak.
Najniższą. Według tej wyszukiwarki.
Według tej właśnie porównywarki nokautpl.
Okej.
Może wyniuchaj jeszcze raz, żeby się upewnił. Może z każdej strony spróbuj wyniuchać.
Na spodzie może pachnieć inaczej.
Spoko.
Tak, na spodzie może pachnie inaczej.
Nie, spodów się boję.
Możecie zobaczyć, jakie ma funkcje, jaki to jest zestaw, co to jest po angielsku napisane, nie wiem, cokolwiek. Czy jest ciężkie, może zawiera złoto w sobie albo ołów. Okej, to już poprawię, żebyś... No poprawię, żeby było czytelne, dobra?
Dobra. Jest.
Okej, dobrze, dobrze. Już mamy?
Tak?
Dobrze, a więc poproszę naszych zawodników o pokazanie do tej kamery cen, które napisali. 200 zł i 149 zł. Okaże się, zobaczymy. Dobrze, to są wasze ceny. Czym się kierowałeś? Oprócz tego, że swoim nosem.
Zdrowym rozsądkiem.
Co poczułeś tam? Co to był za zapach?
Kartonu ogólnie.
Ogólnie kartonu. Dlaczego 200 zł?
A, mam takie wyczucie. Kobieca intuicja.
Kobieca intuicja. Dobrze. Dobrze, a więc sprawdźmy cenę tych głośników. Ja będę musiał znokautować te głośniki, zeskanować kod kreskowy. Dobrze, mam już cenę. I tak, drodzy uczestnicy.
Uwaga, uwaga, napięcie rośnie.
Najwyższa cena według porównywarki cen nokaut za te głośniki to 199 zł, a najniższa 106. Gratuluję, wygrałeś!
Uwaga, głośniki!
Dla ciebie nagroda pocieszenia. Proszę bardzo, koszulka od nokautu. Dziękuję tobie za udział.
No to będzie dzisiaj impreza przy głośniczkach.
Dzięki. Tobie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Poproszę tabliczkę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
I oto wręczenie nagrody. Proszę bardzo, twój zestaw głośników.
Dziękuję bardzo, się cieszę, bardzo mi miło.
Cieszysz się, tak?
Oddaję kredę, bo tam jestem po kolacji już, także nie będę już jadł tego.
Tak, nie zjesz. Dobrze, przydadzą.
Ekipa!
O Jezu. To się nazywa prawdziwa radość. Czym oni ci polali?
Polali mnie browarem.
A, to takie żółte, to myślałem, że to może coś innego, ale tak...
Mam nadzieję, że to nie to, o czym myślisz.
Ja też mam taką nadzieję, bo stoję blisko ciebie, mam nadzieję, że mnie nie przytulisz. Dobrze, przejdźmy do drugiej konkurencji. Nokaut TV. Cenowe uderzenie. Druga konkurencja w naszym programie, czyli szalone wyzwanie. Mamy tutaj dwie drużyny naszych zawodników, naszych szalonych rajdowców. Podejdźmy może do nich i spytajmy się, jak mają na imię.
Kasia?
Jakub.
I to jest drużyna pierwsza. Jak się nazywa wasza drużyna, wasz zespół?
Osy.
Osy, dobrze. Zespół Osy i zespół drugi?
Ola?
Czarek.
I wasz zespół nazywa się?
Szerszenie.
Czyli zostajemy w klimacie takim przyrodniczym. Powiedzcie mi, jaką technikę jazdy zastosujecie?
Siła.
Przede wszystkim siła.
Hardcore. Rzeźba, siła i masa.
I masa. Okej, tego hasła oczekiwałem. A jaka będzie wasza technika, taktyka?
No, bierzemy taktykę intelektualistów i zastosujemy ją w sposób Nieokreślony.
Czyli mięśnie kontra mózg, szerszenie kontra osy. Bardzo ciekawy pojedynek. Zobaczymy, jak się zakończy. Do wygrania są głośniki firmy Logitech, model Z313. Może poprosimy Kingę o to, aby wystartowała naszych zawodników z ich boksów. Zaczynamy. Kinga, proszę, daj sygnał do startu. Poszli! Proszę Państwa. Jezu, co za ostry doping, wyrównane 35-36, osy i szerszenie. Osy wychodzą na prowadzenie, czyli siła jednak intelektu mózgu jest silniejsza. Jaki, proszę Państwa, 36, szerszenie. Szeroki łuk, ale osy wychodzą na prowadzenie. Osy są szybsze, szybciej latają osy niż szerszenie. Oni lecą. To jest jak bolid Roberta Kubicy. Będą pierwsi na mecie. Pierwsi, brawo! Koniec wyścigu. Jak się czujecie?
Super. Nigdy w życiu się tak nie czułem.
Czyli jednak siła intelektu jest silniejsza od siły mięśni.
Tak.
Co się stało? Silnik nie odpalił?
Nie.
Mogłeś!
Zawiodła nas siła, on użył mózgu, my nie, my nie. My po prostu... Aj, to jest...
Konie mechaniczne za słabe są, dlatego ta siła mięśni tutaj nie podziałała. To chyba właśnie dlatego.
No. Olu!
Nic nie powiem, nic. Jesteś po prostu koniec.
A wszystko przez to, że nie wymasowała mi mięśni, nie miałem rozgrzanych mięśni.
To koniec.
To teraz na pocieszenie Ola może ci rozgrzać mięśnie, a my teraz wręczymy nagrody. A więc jesteśmy już po wyścigu, mamy wygranych i przegranych, wręczmy nagrody. Nagroda pocieszenia wędruje do zespołu OS, bardzo proszę. Szerszenie, przepraszam, Osy wygrały, dobra. Co za różnica. Też owady. I nagrody główne dla was, głośniki. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Brawa, brawa, proszę brawa. Czy się przydadzą głośniki w domu?
Tak, przydadzą się. Dzisiaj impreza.
Dzisiaj impreza na głośnikach.
W świetlicy u nas. W ośrodku.
A czy koszulki się przydadzą też?
Oczywiście, będą do spania, tak.
Jest panie przytulanie. Dobrze. Wasze wyzwanie. Czy wiecie, ile było warte? Ile te głośniki kosztują według porównywarki cen nokaut.pl? Jaka jest najniższa cena za te głośniki? Jak myślicie?
129 zł 99 groszy.
Jak ty sądzisz?
Nie no, trochę więcej.
Trochę więcej. Dobrze. Znokautujmy cenę tych głośników, czyli sprawdźmy cenę według aplikacji mobilnej Nokautu. Gdybyś mógł odwrócić i pokazać mi kod kreskowy, który zeskanuję. A więc cena tych głośników. Najdroższe 199 zł, także byłaś blisko, to jest pewnie cena w tradycyjnych sklepach za te głośniki, ale według porównywarki cen Nokaut 106 zł to jest najniższa cena za te właśnie głośniki, byłeś bliżej. I czy było to tego warte?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, jesteś pewien?
Tak, wspaniałe głośniki.
Wspaniałe głośniki. Dobrze, w takim razie przejdźmy. Impreza będzie dzisiaj. A więc przejdźmy do kolejnej konkurencji. Nokaut TV. Cenowe uderzenie. A teraz trzecia konkurencja w naszym programie, czyli konkurs dla widzów. Pytanie konkursowe na ten tydzień to: w jaki najbardziej niecny sposób wykorzystałeś swoje głośniki? Odpowiedzi zamieszczajcie w komentarzach pod tym odcinkiem na stronie www.nokaut.tv, ponieważ komentarze tylko na tej stronie będą brały udział w konkursie. A rozwiązanie jak zwykle za tydzień w środę na naszej stronie na Facebooku, tuż przed najnowszym odcinkiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.